Siema, tutaj Rychu, kolejna gra Modern Warfare 3 Road to Commander. Kontynuujemy zabawę. Road to Commander, jak mówiłem już wcześniej, to jest seria, w której nagrywam wszystkie gry od pierwszego do 80 poziomu w tej grze. W tej chwili mam 24 level, widzę, że coś odblokowałem nowego. Zobaczmy, Javelin. No nie będę na razie używać. Jeszcze coś? Nie, to nie. Okej, coś w MP7 odblokowałem, to tam zobaczę na tej klasie MP7. Podrzut, to dobrze. I chyba wszystkie wyzwania. Mamy pięknie, nie ogarniam tego całego systemu wyzwań. Zostawię sobie póki co celownik laserowy, poczekam, aż nabiję cały ten level i dostanę punkty za to. Śnieg jest zajebisty. I co do serii ofiar. Serie ofiar są w porządku. Ostatnio narzekałem sporo na poprzednie gry, ale całkiem nie najgorzej mi poszło w deathmatchu, więc chyba jeszcze raz zagram w to. Dużo Polaków mówi na to deathmatch. Nie powinieneś tak mówić. Prawidłowa wymowa to jest deathmatch. Dobra, już nie będę. No, przysięgam, nie będę. Okej. Jedziemy! Underground to jest dobra mapa, bardzo ją lubię. Znaczy może nie bardzo, ale lubię ją bardziej niż większość innych. Jedna z moich ulubionych. Chyba całkowicie z wszystkich gier ulubiona moja mapa to jest Seatown. Mi się wydaje. Seatown albo Bootleg. Takie... Te mapy bardziej lubię od innych. Po prostu dużo jest takich zamkniętych przestrzeni i no, lepiej mi na nich idzie niż na innych. Dobra, jedziemy. Wow! Zły cel, zły cel, zły cel. Z jakiegoś powodu nie mogę na niego w ogóle nacelować. To powinienem wywołać Stalkera z tej klasy, szczególnie na deathmatch. Bo to jest zły pomysł. No, zdecydowanie. Okej. Nie, złe strzały. W ogóle ta asysta jest włączona, to była włączona. Coś? Okej, tam jeszcze był. Niech... Uff, jak ledwo. Wezmę to. Przeładuję. Ktoś tutaj idzie? Idzie.
Chyba chcę uciec, nie chcę próbować z nim walczyć. Już tam widziałem. To ja może zajdę dołem. To jest dobra droga, którą dość mało osób chadza. To chwilę i helikopter, szkoda byłoby stracić taką serię ofiar. Okej. A. Okej. Nasłuchuję. Uuuu, jak ledwo. Dobra, to teraz nie umrzeć i dojść do następnego helikoptera. To jest mój cel. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden, okej. Odpalam od razu obydwa, wtedy po prostu szybciej będzie. Nie czekam aż skończy strzelać jeden z nich. Jeszcze dwa kile. Coś tu jest? Nie ma. Nie widzę za bardzo. Jeszcze jeden. I o to chodzi, panie i panowie. Elegancko. Okej, dobrze, że wziąłem tego kałacha. Coś miał? Nie. Coś tam jest? Fail, okej. Uuu. Dobra, uciekam, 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 żeby nie umierać. Mam nadzieję, że Pavlo coś tam konkretnego zdziała. Nie ma zestrzeliwania. Nie ma zestrzeliwania mojego helikoptera. Strzela tam w ogóle? Zabije kogoś? A, dobra. To by było na tyle z tym helikopterem. Okej, 2 kile i będzie kobra. Słyszałem, kurde. Szkoda. Ale dobra. Fuh, fart. Fart, że zabiłem tych dwóch gości. A, ale nie wyszło mi trochę. No widzieliście, jak kobra praktycznie sama nabiła mi Pavlowa. To jest świetna sprawa.
Ten sam pomysł miał co ja. Miałem większego farta, albo może i skilla. Dobra, jeszcze 4 kile i kończymy zabawę. Tych jeszcze nie używałem w ogóle. Nic nie idzie? Chyba nie. Nikogo nie widzę. A, ktoś mi ukradł killa. Że tak w ten sposób gram na tej mapie, że siedzę w tym miejscu i tylko kontroluję tę przestrzeń. No i najbardziej komfortowo się czuję, najlepiej mi idzie zawsze. Nie ma sensu próbować gdzie indziej coś działać. Uuu, fart. Okej, kończmy to. Dziękuję, dobra gra. Wreszcie jestem całkowicie zadowolony. 30 na 5 deathmatch z MP7. Ale nadal mam 24 level. Trochę szkoda. Okej. Fuck.